Albo też na przykład do fizjoterapeuty. Znam osobiście trenera, który zanim podejmie współpracę, jeśli chodzi o treningi, to najpierw wysyła taką osobę do zaprzyjaźnionego fizjoterapeuty, który sprawdza, czy ta osoba nie ma różnych przeciwwskazań do różnych ćwiczeń, tak? Czy nie ma tam jakiegoś ryzyka kontuzji. I ta osoba zarabia, i ta osoba zarabia. Tak samo działa to w drugą stronę. Jeśli osoba przychodzi do takiego fizjoterapeuty i zachodzi potrzeba, żeby po prostu ten pacjent wzmocnił się, wzmocnił jakieś konkretne mięśnie, konkretne stawy, nie wiem, konkretnymi ćwiczeniami, to oczywiście poleci tego zaprzyjaźnionego trenera. Więc tutaj warto wyjść z tą postawą proaktywną. Musisz być osobą proaktywną, która najpierw pomyśli, gdzie są Twoi klienci, później nawiąże kontakt z taką osobą, która ma Twoich klientów i która po prostu dopnie szczegóły, żeby to się ładnie zazębiało. Najlepiej jakby to było, jakby to działało w dwie strony, czyli ja przysyłam Tobie, Ty przysyłasz mi. Masz na przykład szkołę językową, to podobnie jak z tym fotografem, kto ma Twoich klientów, szkoły i przedszkola. Możesz coś zaoferować darmowego, jakieś darmowe warsztaty w takiej szkole, w takim przedszkolu, gdzie zrobisz coś za darmo, a po prostu tam się wystawisz z ulotkami. Najlepiej robić to właśnie w okresie takim około wakacyjnym, gdzie rodzice już na wrzesień sobie szukają szkoły językowe dla swoich pociech. Podobnie jeśli prowadzisz inne branże, że tak powiem, związane grupowo z dziećmi, z młodzieżą, na przykład różne szkoły tańca, również warto się wystawiać w szkołach, w przedszkolach.